Moi drodzy, jeżeli chcecie znaleźć dobre miejsce do farmienia lootbagów, to zaraz wam pokażę to miejsce. Tutaj to miejsce, w którym jestem, a ono się zwie Alien Forest bodajże. Zobaczcie, jak na tak krótki okres czasu, trochę lagi mam, ale popatrzcie, wypadają lootbagi, z których dostajemy fajne. Patrzcie, kolejny lootbag. Dostaliśmy troszkę gemów, jeżeli się nie mylę. I bardzo dużo gemów nawet wypada z tych lootbagów, więc to jest spoko. Czekajcie, jeszcze tutaj, o, kolejny wypad, zobaczcie, i co dostaniemy? trzynaście milionów coinsów, ej, to jest spoko. To jest spoko, akurat tu muszę przyznać, że jeżeli chodzi o tę aktualizację, to spoko, że tak często te lootbagi y, są w stanie wypaść z tego. Patrzcie, kolejny lootbag, sprawdźmy, co dostaniemy, szesnaście milionów. E, no, okej, ja bym wolał gemy. Ej, to same gemy mi teraz nie wypadają? Halo. Zaraz mi tutaj dać. Okej, o, jakiś gigantyczny lootbag, trzydzieści dwa miliony. Ej, super. Powiem wam szczerze, że to miejsce na zbieranie lootbagów jest spoko, tylko gra mi troszkę laguje jakoś, tak czuję te lagi w sobie. Okej, jedenaście tysięcy gemów nawet udało mi się nazbierać. Ej, to jest jeden taki lepszy sposób na, na te, na gemy swoją drogą, więc jest spoko. Patrzcie, tu wypadł kolejny lootbag. Ale dostaniemy sobie, dostaniemy tylko te tech coinsy. Ja wolę gemy przytulić. Ciekaw jestem, czy z gemów... Nie, z gemów też wypadają lootbagi, gdzie możecie dostać tech coinsy, więc y, niestety średnio. Sprawdźmy sobie tę lokację tutaj. Jak wygląda sprawa na tej lokacji. Czy tutaj też jest... O, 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 gigantyczny! Gigantyczny, co dostaniemy? O kurka wodna! Prawie sto sześćdziesiąt siedem tysięcy. O Jesus Christ. O kurka, powiem wam, że nieźle. Nieźle tu się nafarmiło. No powiem wam, że spoko, nawet tak, tylko ta częstotliwość nie wy-, tych lootbagów nie wypada tak, jak powinno. Moim zdaniem super luck, który jest, który mam wykupiony, powinien jakoś wpływać na to, e, jak wypadają te lootbagi. Ok, trzydzieści cztery miliony. Sprawdźmy, czy ma to wpływ tutaj na przykład, że częściej wypadają te lootbagi. Tutaj się szybciej niszczy jakby te wszystkie żetony, więc powinno być... Właśnie zastanawiam się, czy to stopień trudności ma jakiś wpływ na to i czy nie wybrać po prostu miejsca, gdzie najwie-, w sumie to najwięcej ten początkowej lokacji się tych lootbagów dropiło. Powiem szczerze. Ja sobie wejdę dalej, słuchajcie, tu jest Steampunk Chest, więc kurka, no spoko, ale ja odbiorę jeszcze, ja odbiorę sobie jeszcze moje te pety.
Bo ja tu mam trochę rzeczy do odebrania, jak widzicie. Więc sobie tak, odepniemy to, to, to i weźmiemy sobie to. Ej, czemu tego odpiąłem? No i dobra. Dobra, mamy teraz cały arsenał. I sprawdźmy teraz, powinienem szybciej to, to niszczyć. Dobra, dawać mi tego buga. Patrzcie, wydaje mi się, że tam, gdzie jest mocniejszy region, tam o wiele łatwiej te lootbugi wypadają. Słuchajcie, zobaczcie, bo tutaj na razie nam żadne lootbugi nie wypadają. Z tego co widać. Czyli ta pierwsza lokacja i ta przedostatnia była, i ta druga, którą wam pokazałem na odcinku, były najlepsze. Sprawdźmy teraz, jak się to ma do skrzyń. Pierwszą skrzynkę mamy w Winter Glacier na... Sprawdźmy wulkan, słuchajcie. Zobaczymy, jak tam jest w wulkanie z tą skrzynką tutaj. Ciekawe, czy tu lootbugi wypadają. W takim stopniu jak... Okej, tu nie, ale sprawdźmy, co się stanie, jak będę niszczył te skrzynie. Czy cztery biliony coinsów dostałem z nią, za nią. To jest chyba jakiś błąd, tak mi się wydaje. Dobra, niech ona się zrespi jeszcze raz. Powiem szczerze, że okej, sprawdźmy to. Jak widzicie, z niej nie, lootbag nie dropi. A na, na pewno częstotliwość wypadania jest bardzo słaba. Przejdźmy sobie do Tech Entry. Jak wygląda sytuacja z tą? E, oczywiście weźmy sobie jeszcze boosta na triple damage. Żeby to zniszczyć, to tak trochę, trochę poczekamy, obstawiam. I czemu ja dostaję tylko trzydzieści sześć tech coinsów, czterdzieści sześć? Coś nie tak. Jakiś błąd jest. Fantasy Portals Ancient Island. Sprawdźmy teraz skrzynię na Ancient Island. Zobaczymy, czy... Zobaczymy, jak tutaj z coinsami, z tymi lootbagami. No, też nie wypada jakoś szybko, te lootbagi nie wypadają. Więc y, obstawiam, że najlepszym rezultatem i tak będzie... Patrzcie, z tej skrzyni też nie wypadają. Jakby za często. Hmm. Ciekawe, a Heaven's Gate? Na Heaven's Gate też tutaj widzę, że... Okej, wypadł lootbag jakiś. Zobaczymy, jak często one wypadają.
Okej, drugi. Czyżby to był jeden z lepszych sposobów na lootbugi? Pytanie teraz w ogóle, co dostaniemy z tych lootbugów. Wejdźmy sobie. Co dostałem? Tylko że w tych lootbugach no dostajemy e, jakby fantasy coins. Widzicie, fantasy coinsy, więc żeby dostać, no nie wiem, obstawiam, że niszczenie tych skrzynek jest, chociaż moim zdaniem właśnie Alien Forest jest obecnie najlepszym takim miejscem do tego zbierania. Natomiast problem jest tylko taki, że tutaj nie możecie awczyć. Chociaż nawet, no nie, zebrałem lootbaga, zobaczcie. Więc tak jak mówię, ta, ta miejscówka jest najlepsza do zbierania lootbagów. Zobaczcie, leci, leci kolejny i dostanę tu trzydzieści milionów tych. Ej, nawet spoko. Powiem wam, że jeżeli chodzi o te lootbagi, to nawet spoko. Okej, dostaliśmy kolejne i osiem tysięcy gemów. Nieźle. Do zobaczenia.